Frank szwajcarski kosztuje ponownie więcej niż 4 zł i wiele wskazuje na to, że rok 2020 będzie rokiem słabego złotego względem franka. Wynika to z kilku czynników. Po pierwsze, nastroje na rynku walut wschodzących nie są specjalnie dobre. Fakt, iż wiele gospodarek rozwijających się poobniżało stopy procentowe, a jednocześnie doświadcza trochę gorszej koniunktury, nie sprzyja napływowi kapitału na te rynki. To jest jedna kwestia. Po drugie, w przypadku Polski niespecjalnie inwestorzy, porównując choćby właśnie franka szwajcarskiego i złotego, mają powód do tego, żeby wybierać naszą walutę. O ile stopy procentowe w Polsce wynoszą 1,5%, czyli sporo wyżej niż w Szwajcarii, gdzie ta stopa podstawowa to jest minus 75 setnych procenta, to jednak jeśli uwzględnimy inflację, to okaże się, że takie realne stopy procentowe są faktycznie wyższe w Szwajcarii. W Szwajcarii inflacja jest w zasadzie nieistotna, ona jest niewiele powyżej zera, więc w ujęciu realnym no, te stopy procentowe to jest około minus 1 punkt procentowy. W Polsce inflacja obecnie wynosi ponad 4%, więc stopy realne to blisko minus 3%, więc patrząc już z tej perspektywy, nagle okazuje się, że złoty nie jest specjalnie atrakcyjny ani w relacji do franka szwajcarskiego, ani w relacji do euro, ani w relacji do dolara. Wreszcie trzecia kwestia. Szwajcarski bank centralny prawdopodobnie zdaje sobie sprawę, że niewiele może zrobić, żeby osłabić franka względem euro. Oczywiście Szwajcarzy chcieliby mieć trochę słabszą walutę, to pomogłoby im ożywić koniunkturę, ale ponieważ Europejski Bank Centralny coraz bardziej luzuje politykę pieniężną, no można powiedzieć zbliżając się powoli gdzieś do jakiejś ściany, to Bankowi Szwajcarii w odróżnieniu od sytuacji sprzed blisko 10 lat coraz trudniej jest się licytować na jeszcze niższe stopy procentowe i jeszcze luźniejszą politykę pieniężną, bo po prostu nie ma tutaj już przestrzeni do takiej licytacji. I ponieważ szwajcarska gospodarka powoli przyzwyczaja się do tego mocniejszego franka, to Bank Szwajcarii prawdopodobnie wychodzi z założenia, że więcej już na ten moment nie ma sensu robić i po prostu taką sytuację trzeba akceptować. To też oznacza, że w bieżącym roku no, będziemy prawdopodobnie obserwować ten kurs franka często w okolicach, a nawet powyżej 4 zł.